Halo, halo, dzień dobry, z tej strony Justyna Broniecka i witam Was w kolejnym odcinku naszej audycji Po prostu Biznes. Dzisiaj będziemy rozmawiać na temat wynagrodzenia dla członka zarządu, dlatego że w ostatnim czasie trafia do nas bardzo dużo pytań, jak tak naprawdę ustalić wysokość wynagrodzenia prezesa zarządu, czy wiceprezesa, czy w końcu członka zarządu. Prawda jest taka, że nie ma żadnej złotej zasady, natomiast rozpoczynając od początku warto wyjaśnić różnicę pomiędzy wspólnikiem a członkiem zarządu, dlatego że tutaj bardzo dużo osób używa tych pojęć zamiennie, a chyba nie do końca jest świadoma, że to nie jest to samo. Wspólnicy są to właściciele udziałów, którzy zakładają spółkę, czyli są właścicielami udziałów i mogą decydować o tym, co zarząd może, czego nie może, czyli najnormalniej w świecie nadaje im uprawnienia. Między innymi powołuje zarząd do życia, do tego, żeby mogli zarządzać spółką. I teraz jeżeli Jan i Alina zakładają razem spółkę, to oczywiście mogą siebie powołać na członków zarządu. Czyli mówimy o rolach, a nie o osobach. Mamy rolę wspólnika i rolę członka zarządu. Wspólnicy nie decydują o niczym na co dzień, natomiast decydują o uprawnieniach zarządu, decydują o ich wynagrodzeniu, decydują ewentualnie o dopłatach lub dywidendach. Natomiast zarząd na co dzień operacyjnie zarządza spółką w taki sposób, aby ona generowała zyski, czy też działała zgodnie ze strategią wspólników. I teraz jeżeli chodzi o wynagrodzenie zarządu, to najpopularniejsze trzy możliwości na rynku to jest umowa o pracę, umowa zlecenia i wynagrodzenie z powołania. Umowa o pracę jest jasna. Myślę, że w tym momencie na przykład prezes zarządu zatrudniony jest na umowie o pracę i otrzymuje za pełnienie tej funkcji konkretne wynagrodzenie, które w tej umowie o pracę jest opisane. Jeżeli chodzi o umowę zlecenia, sytuacja wygląda bardzo podobnie, z tym, że nie mamy tych wszystkich administracyjnych problemów, które generuje w nas umowa o pracę. I trzecia możliwość to jest wynagrodzenie z tytułu powołania. Powołanie to nic innego jak uchwała wspólników, która definiuje konkretne wynagrodzenie dla członka zarządu. Takie wynagrodzenie podlega podatkowi dochodowemu według skali, czyli płacimy 17 i 32% w drugim progu. Natomiast takie wynagrodzenie nie podlega składkom Zus. W innych audycjach wyjaśnialiśmy, że takie wynagrodzenie można uchwalać z miesiąca na miesiąc, można uchwalić na rok, na całą kadencję zarządu. Mogą być też na kwartał na przykład wynagrodzenia. Może być wynagrodzenie stałe i reszta uzależniona od dochodu spółki. Więc tutaj jest pełen miszmasz, z którego może skorzystać każdy ze wspólników.
Takie uchwały nie trzeba zgłaszać do KRS-u, jest to po prostu wewnętrzny dokument spółki, który uprawnia zarząd do pobierania wynagrodzenia. No i teraz pojawia się pytanie, jaka ma być wysokość wynagrodzenia członka zarządu, dlatego że z tym jest bardzo dużo problemów. Wiele właścicieli firm jest jednocześnie udziałowcami i prezesem zarządu i bardzo często korzystają z tej możliwości w taki sposób, że chcą optymalizować koszty w spółce, czyli wypłacać sobie możliwie najwyższe wynagrodzenia. No i tutaj przede wszystkim trzeba się posługiwać stawkami rynkowymi. Zarząd może zarabiać i 1000 zł, ale może zarabiać również 10 tysięcy. Wszystko zależy od obrotów, od dochodu naszej spółki. Pamiętajmy, że jeżeli nasz dochód w spółce jest dosyć niski, to raczej nie powinniśmy generować kosztów w postaci wyższego wynagrodzenia zarządu niż dochód spółki, bo to może powodować, że będziemy działali na szkodę spółki i różnie to może być rozpatrywane podczas kontroli. Więc tak naprawdę jedyny logiczny argument to jest zachować zdrowy, racjonalny rozsądek, który powie nam, co to znaczy przesada lub nie w naszej spółce. Jest to oczywiście bardzo mocno związane z naszymi dochodami, z obrotami, z branżą, w której pracujemy, z poziomem ryzyka, który bierze na siebie taki członek zarządu. Nie do końca ma to związek z tym, ile ktoś zarabia w podobnej firmie, bo w tej podobnej firmie obroty mogą być inne, inna może być marża, inny może być zakres uprawnień takiego członka zarządu, więc od poziomu ryzyka również będzie zależało jego wynagrodzenie. Także niestety nie ma tutaj żadnej złotej rady, w jaki sposób to zrobić. Pamiętajmy tylko i wyłącznie o tym, żeby wynagrodzenie członków zarządu nie było wyższe od dochodu spółki, bo taka optymalizacja generuje stratę, co może być różnie odbierane przez kontrolujące nas urzędy, a prawdopodobnie kontroli będzie coraz, coraz to więcej. Bardzo Wam dziękuję dzisiaj za uwagę i zapraszam do kolejnego odcinka.